Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Radosław Rygielski. Witam Was w kolejnym piątku Tradera. Dzisiaj przyjrzymy się rynkowi Bitcoina, temu co może dziać się dalej, jeżeli chodzi o przyszły ruch cenowy, ale przed tym spójrzmy na kilka ostatnich analiz, ponieważ chcę Wam przekazać coś bardzo ważnego. Pamiętajcie proszę, żadna z informacji w tym nagraniu czy w innych nie jest rekomendacją inwestycyjną. Bardzo ważnym elementem, który chcę Wam przypomnieć, jest to, co mamy zrobić, gdy mamy analizę niezrealizowaną. To jest, spójrzmy sobie na przykład tutaj na mm, ostatni ruch, który jest siedemnastego lipca, gdzie tutaj zgodnie ze strzałkami miał być najpierw ruch spadkowy, następnie ruch wzrostowy i znów spadek, a kolejny dopiero tutaj po wybiciu tej strefy zielonej. Zwróćcie uwagę, co zrobiła cena. Cena nam tutaj spadła, zgodnie ze strzałką, potem wzrosła, również zgodnie z znaczeniem i znów spadła, ale nie wybiła nam tutaj tej strefy zielonej, czyli tutaj nie było sygnału na dalszy ruch spadkowy i cena gdzieś tam sobie poszła do góry. Ok, czy tutaj ten ruch był zrealizowany, to wiemy. Przykładowo tutaj ten poprzedni, tutaj ta poprzednia analiza, bądź tutaj załóżmy, sekundkę, sekundkę, tylko ją znajdę. Ok, o właśnie, tutaj załóżmy analiza z dziesiątego, tak? Tutaj była analizą, w której zwróćcie uwagę, że tutaj była negacja tego scenariusza, mieliśmy tutaj oznaczony stop loss i była to analiza niezrealizowana, tak? Ale załóżmy wcześniej sześć analiz pod rząd było zrealizowanych, tak? Bo cena poszła zgodnie ze strzałkami. No dobra, teraz do sedna już nie przedłużając. Przykładowo w ostatniej analizie analiza była tutaj analizą niezrealizowaną. Dlaczego? Ponieważ tak, oczekiwaliśmy tego, że tutaj cena będzie spadać z tych poziomów. No, cena nie spadła, znalazła się nad tymi poziomami, czyli to było tutaj niezrealizowane. I bardzo ważne jest to, aby wiedzieć, kiedy z pozycji wyjść, tak? Tutaj wyjściem pierwszym oczywiście powyżej tych poziomów najbliższych cenie, a kolejne tutaj powyżej tego poziomu, ponieważ tutaj była już negacja tego scenariusza spadkowego. To jest bardzo ważne, żebyście o tym pamiętali, żeby do każdej swojej pozycji ustawiać pozycję stop loss i po prostu z rynku wychodzić, gdy on idzie nie w waszym kierunku, a nie, wiecie, po prostu zostać z pozycją i tracić, nazwijmy to, w nieskończoność. Bardzo ważne na przykład jest też to, teraz wejdźmy sobie przykładowo na e, mój prywatny rachunek, czyli zwróćcie uwagę, że już mamy sytuację, gdzie przykładowo są i pozycje zyskowne, tak, ale są też pozycje stratne i to jest naturalna kolej rzeczy, że te pozycje stratne również będą, ale zwróćcie uwagę na bardzo ważny element, że te pozycje stratne, no okej, one są, po pierwsze jest ich mniejszość, a po drugie, gdy one są, to faktycznie nie są to pozycje, załóżmy, gdzie na przykład jedna pozycja stratna zabiera nam cały, załóżmy, poprzedni zysk. To jest bardzo ważne, żebyście o tym, kochani, pamiętali, żebyście wychodzili z pozycji stratnych, wcześniej ustawili pozycję stop loss i tak jak u mnie, aby właśnie to nie były zbyt duże straty względem całego dostępnego kapitału.
Dobrze, na ten moment patrząc na cenę Bitcoina, zwróćcie tutaj uwagę na to, że aktualnie tutaj cena z poziomu dziewięć tysięcy pięćset siedemdziesiąt do poziomu dziewięć tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt ma strefę oznaczoną kolorem czerwonym. Dlaczego? Ponieważ tutaj po prostu mamy aktywność, e, dużego kapitału, tak, poniżej tego poziomu cena spadła i znalazła się aktualnie tutaj, tutaj doprecyzujmy sobie tutaj tą strefę, o, znalazła się tutaj aktualnie pod tą strefą i z tej strefy może być tutaj najpierw ruch, e, spadkowy do strefy zielonej i dalej możliwa będzie kontynuacja tego trendu wzrostowego. Dlaczego? No bo jak widzicie, Bitcoin tutaj jest w średnioterminowym trendzie wzrostowym tutaj od końca czerwca. Zobaczymy, czy dalej będzie tego kon-, czy będzie kontynuacja tego ruchu wzrostowego. Tutaj najpierw może być jakaś korekta, potem jakaś kontynuacja ruchu wzrostowego, który jest zgodnie z strzałkami, dlatego że na początku jeszcze teraz obowiązuje ta strefa czerwona, potem mogą być spadki do strefy zielonej i od strefy zielonej dopiero dalsza kontynuacja ruchu. Pamiętajcie o tym, żeby zabezpieczyć swój kapitał, ustalić pozycję stop loss, czyli po prostu wiedzieć, kiedy z pozycji wyjść, żeby tak jak widzieliście wcześniej, na przykładowym rachunku nie tracić całego kapitału, załóżmy bądź jego dużej części, tylko po prostu wyjść z, z relatywnie małą stratą. Ja wam za dzisiaj serdecznie dziękuję. Do usłyszenia, kochani, pozdrawiam serdecznie. Cześć!